Siemanko, kochani widzowie, co, nie spodziewaliście się w tym tygodniu? No ja też się nie spodziewałem. Wpadłem na ten genialny pomysł jakąś godzinę po nagraniu tego, co widzieliście w zeszłym tygodniu, gdzie tłumaczyłem, dlaczego nie ma filmów. Ale uznałem, że skoro nie ma filmów, bo nie mogę nagrać gameplayu, to mogę nagrać dla was co innego. I mała niespodzianka. Otóż rozmawialiśmy ostatnim razem o tym, jak to żeśmy zabili Sho i widzieliście, w jaki sposób zabiliśmy Sho. Ale nie widzieliście, w jaki sposób można było zabić Ao. Więc w ramach, żebyście się nie nudzili jakoś przesadnie tym wszystkim, no sobie tutaj jeszcze, o, żebyście się nie nudzili przesadnie tym wszystkim, to uwaga, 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 ogarniemy sobie za chwilę miniaturowy bad ending chapteru drugiego. I tyle. Panie i panowie. Wziąłem sobie jakiś losowy film. Jak widzicie, jest to Chapter 2 Alternate Ending ze Switcha. Nie będę wam pokazywał całego, bo cały was nie interesuje. Zobaczymy sobie tylko, co by się stało, gdybyśmy Hanako nie ocalili w sposób dobry i skuteczny, tak jak zrobiliśmy to w przypadku Kashimy. Uwaga. Aaaa! Nie miałem włączonego dźwięku. Okej, przyciszyłem sobie, żebym mógł dawać komentarze tutaj. Ale to już widzieliśmy, nie? To jest generalnie sytuacja, w której odchodzący, odchodząca, jak zwał, tak zwał, opierdala duszę Hanako. Dobra, przewiniemy sobie trochę. I mamy dokładnie to samo, że Hanako nie smakowała za dobrze, więc on musi zeżreć coś zastępczego, że musi iść dużo, żeby stała się piękna dla nas.
Czwarty raz. I uwaga, tego już nie widzieliśmy. Mamy krzyk idolki. Ai. Dlaczego ja mówiłem na nią Ao? Ai, przepraszam, jak sztuczna inteligencja. Nigdy nie byłem zbyt dobry z imionami. I panie i panowie, to jest dobra scena. No, to zapauzujemy sobie w tym momencie, żebyście mogli się poprzyglądać. Przyznacie, że obrazek całkiem niezły, nie? Te motylki tak dyskretnie ułożone, więc to by się stało, gdybyśmy spartolili sprawę z Hanako, której, jak się okazuje, totalnym przypadkiem nie spartoliliśmy. To tyle, to taka miniaturka, na którą wpadłem, żeby wam nagrać i nazwę ten odcinek 12 3/4, tak jak była Naga Broń. 2 3/4 chyba, czy 3 3/4, jakoś tak to było, więc nazwiemy ten odcinek 12 3/4 i będziecie mogli sobie to zobaczyć. Mamy 5 minut nagrania, dużo się tutaj nie działo, ja nie będę już gadał. Zapraszam do, tak jak w zeszłym tygodniu, zapraszam do obejrzenia innych odcinków Spirit Huntera, zapraszam do obejrzenia Spirit Huntera pierwszego, Spirit Huntera NG, a także innych materiałów na moim kanale. I jak już, z racji tego, że to jest piątek po premierze nowej serii, to oczywiście chodziło tutaj o Forspokena, którym jestem mega podjarany i którego faktycznie mam już od roku. Dobra, rozgadałem się. Zostawcie suba, zostawcie dzwoneczek, bawcie się dobrze, obejrzyjcie wszystko, udostępnijcie, zostawcie lajka, w ogóle wszystko! A najlepiej przypnijcie się, kurwa, kajdankami do fotela i oglądajcie wszystko, co jest na tym kanale. Oczywiście pamiętajcie, żeby się przy tym zdrowo odżywiać i od czasu do czasu jednak odchodzić i wychodzić sobie na świeże powietrze, bo mamy lato. Jak już mówiłem w zeszłym odcinku, jeżeli chcecie mieć jakieś uzależnienie, to niech to będzie oglądanie moich filmów.
I tylko moich filmów, przynajmniej w jakimś tam stopniu będzie to dla was bezpieczne. Dobra, do zobaczenia za tydzień już naprawdę w normalnym odcinku Deathmarka, chyba że coś się spierdoli dokumentnie, ale trzymam kciuki, że tak nie będzie. Na razie jeszcze raz wszystkiego najlepszego, miłego, oglądajcie, bawcie się dobrze, cześć.